Nagrywam bez mikrofonu. Kurczę, nie wiem, czy on teraz to weźmie do pyska, ale właśnie upolował nam myszkę. Kiciuś, pokaż myszkę. No kurde, no. Podnieś ją, chłopie. No tak, no Kiciuś, podnieś myszkę. I ja faktycznie tam mysz widziałem. Właśnie gdzieś tam w okolicy murłaty się kręciła. No, także przez przypadek jednej mniej. Ja robię wzmocnienia, ucinam gdzie się da do krokwi, tam mamy pozaznaczane, które do wzmocnienia. Jest trochę tego, te grubsze bele dajemy tam, gdzie grubsze bele dajemy tam, gdzie jest naprawdę cienko, a tak zapobiegawczo dajemy troszeczkę cieńsze, tak żeby jeszcze dodatkowo jakoś tam wzmocnić. Niekończąca się historia z tym poddaszem, ale niedługo ten dekarz wchodzi, więc chcemy, żeby już wszystko było przygotowane, niech on to zrobi. Raz, zabudujemy to GK. Oczywiście wcześniej ocieplimy i zapomnimy w ogóle o temacie. Oglądajcie, śledźcie i działamy dalej.
Dobra, siemaneczko, za sekundkę będzie Sylwia. No niestety ja już muszę się zwijać do pracy. Dzisiaj druga zmiana, ale tak, mamy przygotowane takie odcinki między 25 a 45 cm, minimum 22 sztuki, bo tyle, 22 albo 24, już nie pamiętam, bo tyle mamy krokwi. I takie odcinki, czyli to co będzie tutaj, to będą te łączniki na samej górze, to. Tak, żeby połączyć dwie krokwie na samym szczycie, żeby, bo te blaszki, o których pisaliście, że są żałosne, macie rację, sypiemy sobie głowę popiołem, bo tak faktycznie jest, no tak popatrzyliśmy sobie, no gówno to jest, no jakby nie patrzeć. Kawał tej beli, powiedzmy, że tej jest dużo bardziej wytrzymały niż blaszka 2 mm, no jest żałosna wręcz, tak jak człowiek popatrzy na ten dach, gdzie on nie jest jakiś spektakularny, no Kiciuś sobie chodzi tutaj, ale no to tak czy inaczej jakieś tam, myślę, ogromne przeciążenia przenosi, więc tak zrobimy. Te wszystkie pozaznaczone miejsca będą wzmocnione, to są te bele, które mają wadę, czyli te, które są za cienkie i dekarz prosi, żeby tam je dodatkowo powzmacniać, dobić dechy, dobić bele. Co będziemy mieli, to dobijemy, jak nie, to kupimy, no już wiadomo. No. Dziadować można do jakiegoś tam stopnia, ale jak trzeba będzie, to oczywiście tam się coś skupnie z tych płyt OSB chociażby. No i dobra, no ja was zostawiam. Mam nadzieję, że Sylwia też coś tam dogra. Kiciuś upolował myszę i na swoim królewskim miejscu siedzi. Oddaję wam telefon Sylwii, oddaję wam no, głos dla Sylwii. Mam nadzieję, że będzie coś interesującego. Trzymajcie się, dziękuję wam, że jesteście i do zobaczenia niebawem.
Witajcie kochani, mała zmiana na siedlisku. Zamiast Adriana jestem ja. Adrian pojechał do pracy. Ja się dzisiaj porządnie wyspałam pierwszy raz od x czasu. No i przyjechałam sobie podziałać. Oczywiście Adrian mi już zadaniował. No i zadaniował mnie tym tam, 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 czyli znowu musiałabym wejść na strych. Jak najbardziej wejdę tam, ale dopiero później. Skorzystam z tego, że mamy tą pogodę, świeci słońce, jest przecudownie, śpiewają ptaki, wieje delikatny wiaterek, aż się chce porobić coś na zewnątrz. No a co można porobić na zewnątrz? Chodzi mi to po głowie już od jakiegoś czasu, a mianowicie już od momentu, kiedy ułożyłam tą stertę. No więc postanowiłam podziałać sobie troszeczkę tutaj, czyli potnę te gałęzie i postaram się je ładnie poukładać, tak żeby to tak nie raziło w oczy, bo na chwilę obecną to wygląda jak jakiś leśny szałas leśnego potwora. No jest nieestetyczne, tym bardziej, że jest zaraz obok tej sterty, która jest, nie będę jej nawet pokazywać, jeszcze bardziej nieestetyczna. Także za pomocą tego, czyli naszej ukochanej lisiej piłki, biorę się za robotę. I witam Was, moi drodzy. Króciutka chwila przerwy, więc pokażę Wam, co zrobiłam. Najlepsze jest to, że wydaje mi się, że z tej sterty to w ogóle nic nie ubywa. Zresztą ocencie sami. Tak to wciąż wygląda. Oczywiście kotek cały czas mi towarzyszy. A tak wygląda to, co zrobiłam. To jest posegregowane według mojej kobiecej logiki, czyli tu są te grubsze kawałki, tu są takie, o tu, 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 takie pojedyncze, mniejsze, a tu są takie z gałęźmi, a tam w ogóle są odpady. Adrian się pewnie nie dopatrzy w tym wcale logiki, dla mnie to ma sens, no ma sens, prawda Kidziuś? Ciciek? Z kobiecą logiką się nie dyskutuje. No więc na chwilę obecną wygląda to tak. Oczywiście pracuję sobie dalej i mam nadzieję, że ta górka będzie troszeczkę większa w momencie, kiedy będzie zachodziło słoneczko. To do zobaczonka. Muszę Wam coś pokazać. Oprócz kota, który mi towarzyszy oczywiście, mam obserwatorów. Całe zgromadzenie jaskółek. Świetny. Niemi obserwatorzy. <laughs> Ale fajnie.
Dawno nie widziałam tylu jaskółek naraz. Prawda, kocur? Wracamy do pracy. Podjadłeś sobie, tak? Pasztecik. I wracamy do pracy. Aż ty gryzoniu mały. Ty gryzoniu mały. Och, piękny kiciuś jestem, piękny, luciący łobuz. I do roboty, tak? Do roboty. I kochani, taka szybciutka aktualizacja, troszeczkę przybyło, nie za dużo, ale przybyło, żeby nie było, że nic nie robiłam. Robiłam, nie tylko podziwiałam jaskółki i kota. Ta strona już jest ogarnięta, no zostało jeszcze tam z tyłu, jeszcze tu jakieś leżące gałęzie, które obcinaliśmy ostatnio. No i oczywiście tutaj. I tam. No ale tego już dzisiaj nie zrobię, ponieważ jest późno i muszę niestety lecieć, zgadnijcie gdzie. No oczywiście, że na strych, ponieważ niedługo przyjeżdża strychowy majster, a ja jeszcze nie zaimpregnowałam drewna i idę to zrobić, żeby nie było dymu. Tego wam pewnie nie będę pokazywała, bo ileż można wchodzić na ten strych i go nagrywać. Oszczędzę wam tego, pewnie przyjdzie Adrian i tak będzie pokazywał strych, swoją jaskinię, jego królestwo. Tak. Oczywiście z kotem idziemy. No to do zobaczonka.
Kot jest zielony, żeby nie było. To jest sprawka Sylwii. Chodź, ci. Pokaż piszczek. Czekaj, gdzie on tu miał? To i to. Sylwia miała impregnować drewno, zaimpregnowała kota. Impregnat, te jętki, <clears throat> coś tam poimpregnowała faktycznie. Sporo roboty zrobione. Ja wróciłem z pracy i co? I biorę się. Dokończę jętki. Oszczędzę oczywiście Wam tego, no bo ile można to samo oglądać. Au! Drapieżniku! I widzimy się oczywiście, jak już skończę. Co dalej będę robić? Nie wiem, jest koło 22, 23, więc za dużo czasu jakoś tam też nie ma operacyjnego. Jutro znowu do roboty niestety. Dobra, działamy, działamy! Kiciuś, działamy!
Działamy! I witamy się z Państwem. Mamy już północ. Może ja najpierw powiem, że ten oto osobnik, ten tutaj, co chwilę, naprawdę co 3 metry, jak tylko przechodzę z miejsca na miejsce, on się kładzie i idzie spać, nie? A ja muszę go przerzucać, on już jest naprawdę zielony. Jak widzicie, zaimpregnowane jętki. Część tych bel jest już zaimpregnowana na drugą warstwę, jest naprawdę bardzo zielono-brunatna. Przystawiłem już drugą tą murłatę, nazwijmy to, taką tą zastępczą. Tak to wygląda, ładnie się dociągnęła. Tylko tam jednym wkrętem złapałem ją. Jeszcze dojdzie ten długi. Oczywiście. Te długie pójdą w ten sposób, czyli tak, do tej starej murłaty. Mam nadzieję, że jeszcze coś tam z niej zostało. A jak nie, to trudno, będziemy jakoś improwizować, będziemy ją kotwiczyć do podłogi, do murów, nie? Chodź, Kiciusiek, poczekaj, ja go zdejmę. O, chodź, kochany, chodź, co z tym, kochany kociusie. Ładnie już schodzi, wchodzi na drabinę, taki postęp pracy też jest. O, ta już jest na drugi raz, jak widzicie, ładna, brunatna, ciemnozielona. Ta jest na drugi raz, ciemna zieleń, piękna. Uwielbiam ten kolor, tak mi się podoba, że najchętniej bym to wszystko przeimpregnował. Te na raz, ta bela, która będzie połączona z tymi belami, które będą szły dookoła, też na raz, ale tą będziemy na 2 albo na 3 razy, ponieważ ona będzie zabudowana i chcielibyśmy, żeby ona była porządnie naprawdę przeimpregnowana. Chodź, Kiciuś, musimy stąd iść, bo on tutaj wchodzi, a tam jest dziura w suficie, jak pamiętacie, na siłowni. Cisza, spokój, historie kryminalne w tle. Dosyć przyjemnie się pracuje, chociaż jest już północ. Napiłem się kawy, zjadłem ciasteczka. No i z nim się fajnie pracuje, no przede wszystkim, no kurde, no, o, no kochany, towarzysz broni. No nie wiem, no pewnie jeszcze tutaj coś powkręcam, idę, bo rozładował się akurat akumulator, ale pewnie na dole jest naładowany. No także aż się prosi, żeby coś działać, nie? Motywacja jest, chęci są, kot jest, to najistotniejsze. Jestem królem! Zielonym królem, tak? Kochany, kochana mordka. Dobra. Idę działać, a co tam będę działać, to zobaczycie. Ciao! Dobra. Chciałbym się z wami pożegnać, ale zanim się pożegnam, to tylko powiem, że... O, może włączymy lampeczkę. Że tą, w cudzysłowie, zastępczą murłatę przyczepiliśmy, tak na razie na roboczo. Później jeszcze dojdą te długie kołki, dojdą te wkręty do murłaty.
I miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Jak widać, bardziej jest na krokwie, ponieważ tutaj nie ma tej murłaty, po prostu ona tu nie istnieje, ona spróchniała na wylot. Nie chciałem jej wydobywać, ponieważ boję się, że jak ją usunę, to te krokwie się ruszą. Że tam te próchno w jakiś sposób tam to trzyma wszystko. Nie wiem, może tam zaprawę zalejemy z jakimiś tam prętami zbrojnymi, nie mam pojęcia. No ale coś będziemy myśleć, coś będziemy kombinować jak zawsze. Bądźmy dobrej myśli, jakoś to będzie. Najpierw wzmocnimy to i dopiero później będziemy usuwać te liny i tak dalej, i tak dalej. Ale przedtem musimy zrobić dach i te płyty OSB. I dopiero później będziemy tutaj ewentualnie coś wspólnie pewnie z dekarzem myśleć. Dobra, tyle ode mnie. Kiciuś gdzieś poszedł. Trochę go pogoniłem. I gdzieś mi uciekł i nie wraca. Trzeba go poszukać, żeby go nie zamknąć tutaj czasami. Tyle ode mnie. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. No i co no? Jest pomalutku Was przybywa. Naszych chęci nie ubywa. Wiem, cały czas pracujemy na poddaszu. To jest irytujące, ile można. Już mam dosyć. Już bym chciał robić tynki, te gipsowanie, suche tynki i tak dalej, i tak dalej. Jakoś tak mam ciągutkę w stronę tego. Ale jeszcze trochę to potrwa. No co no, trzeba działać. Pomalutku, pomalutku. Niestety z pracy do pracy, z pracy do pracy i tak ciągle, więc też mało czasu jest na takie zabawy. Jak na razie nie żałujemy, świetnie się bawimy. Dalej uważam, że to była bardzo dobra decyzja. Kupić to i działać tutaj i się bawić tym. No i co, bądźcie razem z nami i razem coś z tego zrobimy. Dziękuję, że jesteście. Dziękujemy, że jesteście. Trzymajcie się. Cześć!